Hejka, z tej strony yoshi i witam w pierwszym odcinku z giereczki Watch Dogs 2, dokładnie tak. No i co, zaczynamy w takim razie, nowa gra. Oczywiście poziom łatwości łatwy, jako że nigdy w to nie grałam. Usuń zapis, oczywiście. Stworzenie nowej gry zastąpi ostatni zapis, jak najbardziej. Także tak, ta giereczka wygrała w ankiecie, którą wcześniej dodałam na społeczności. A jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły odnośnie gier, które chcielibyście zobaczyć, to zapraszam tam na dole w komentarzach, żebyście dali znać, co konkretnie chcecie. No i będziemy próbować testować. Okej. Farma serwerowa, firma serwerowa. Zakładamy słuchaweczki.
Consider this your DedSec initiation, Retro. Your mission, should you choose to accept it, is to bypass Blume security doors and get inside. Then find and erase your personal CTOS profile.
Whatever they have on me, it's all bullshit, and I'm sick of getting harassed for it.
Okej.
All the more reason for a purge.
Czyli co, na razie tędy.
We'll be watching.
Try to keep up.
A, tędy nie mogę. Nie mogę tak przeskakiwać. Okej, to oczekuję za dużo chyba od tej gierki jak na razie. Wspinaj się na spacji. No dobra, wspinamy się na spacji. Bo to jest jako samouczek na razie. Okej. Jakiś ochroniarz. I mewa, która tutaj... Okej. Na razie możemy sobie tak zrobić. Biec między kryjówkami, naciśnij shift lub użyj przodu, by opuścić kryjówkę. Na razie zrobimy tu. X kamera. To, aha, to ja sobie dopiero kamerą... Dody, ma za sobą przeprowadzkę za granicę. Leczy się na bezsenność, okej. Coś jeszcze tu jest? Tego? Okej, czyli możemy sobie to tak zhakować. To sobie wszystko tu zobaczyć, co mamy. Bo tu więcej chyba ochroniarzy nie ma. To jest to miejsce, w którym wchodziliśmy? Uczestnicy... Co? Jaki... Aha, że tu! Czyli, że trzech mamy w takim razie, tak? Tak, uczestniczy w kursach językowych. Czyli mamy trzech. Czyli to jest ten pierwszy, który tutaj jest. Dobra, czyli mamy trzech. O, dobra. Mogę z tego wyjść? Na escape'ie. Dobra, wychodzę na escape'ie. Teraz pytanie, jak ja się mam ich tutaj... Naciśnij F i zaatakuj wrogów wręcz. Okej, teraz muszę się jakoś przekraść do niego.
Okej. Mogę wstać? Chciałabym wstać. Dzięki. Uuu, okej. Okej, jednego nie ma. Teraz co dalej? Gdzie dalej mam iść? Mam iść teraz tam. Czyli pewnie muszę zejść tutaj na dół. Tylko tak, żeby mnie nie słyszeli też, nie? Okej. Okej. To bym musiała do niego podbić. Tylko powolutku. Ja, bo jak teraz tego tutaj zdejmę. Dobra. <laughs> Nieważne, to zaraz co robimy. O, jak dostał! Okej, jeszcze został ten ostatni gościu. Widzę jeszcze znacznik. Hajsu. Totalnie nas nie słyszy. Jest git, nie słyszy. Wszystko jest okej, w porządku. Co tu jest? Hajs! Jakiś e-czytnik i trochę hajsu. Dobra, i teraz na górę. Już nie mam ochroniarzy, bo nie muszę już się skradać. Przytrzymaj scroll, by profilować obiekty. Dzięki profilowaniu dowiesz się, jak je odblokować. Aha, znajdź terminal do obwodu zamkniętego. Okej. Coś już znalazłam. Przecież mam jakiś terminal chyba, nie? Czekajcie. Jest u góry. Czyli muszę wejść tutaj. To jak rozumiem, to muszę to zhakować. Odblokuj. Dobra, odblokujemy to jakoś hakowaniem. Śledź przesył danych do terminala obwodu zamkniętego. A coś tam w ogóle nie przeczytałam tego. Okej. Naciśnij. Chciałabym je otworzyć, mogę? Nie mogę, czekajcie. Naciśnij, aby otworzyć drzwi podatne na hakowanie. Czyli ja bym nie chciała... Ja, bo tu jest sterowanie po prawej stronie, fajnie. Dobra.
You're wasting your time.
Okej.
He's not in.
Gotcha.
So that's him.
He's got a gun. Is that a problem?
Well, problems are why you keep me around, right?
Time him. I'm curious.
Too late. He's in.
Already?
Okej.
No synonyms either. Give me a real answer.
I'm just not that into aliens or video games. It's not just any alien. It's oh, come on. Anyone else having a problem with their phone? What? Oh God! Oh God!
Szybko poszło. <laughs> Trochę za szybko, ale okej.
Who is he?
It's Retro.
The home domain awareness hacker? That Retro?
Yes. We told you that already?
Yeah, I never listened.
Okej. Teraz tak, co to muszę zrobić? Jak to było? Tu było to. Klucz dostępu. Tam mam klucz, tutaj jest klucz dostępu. Tak, żeby otworzyć lub zamknąć, ale gdzie? Nie widzę tego. Tej linii, która mówiła, gdzie to jest. Czy potrzebuję klucz dostępu? Czy któryś z ochroniarzy to miał? Teraz zajmiemy się najpierw kamerą. Czy tam w ogóle ktoś jest ciekawy? Ochrona działa w związkach zawodowych, to nie. Czyli, a oni mieli klucz dostępu jakiegoś? Chyba mieli. Dawaj. Masz klucz dostępu? Halo? A, dobra, bo muszę w takim razie tak, to zabrać. Dobra. Konto bankowe, przelane pieniądze, okej. Okej. Gdzie jest ta karta? No gdzieś to musi być w takim razie. Sądziłam, naciśnij V, by włączyć hakowanie sieci. A! Szukaj klucz dostępu. Okej, on jest, tam jest kamera, tu jest do hakowania. Hakuj. Ale teraz pytanie, jak ja to mam zrobić? Muszę się zastanowić, jak to zrobić. Okej, kamera. Okej. Tam jest jeszcze ktoś. Bo ja mogę hakować w ten sposób na kamerach. Mogę to hakować. Mogę to hakować w ten sposób. Klucz dostępu. I aha, jak kamerami to wszystko poszło. Wyłącz wieżę serwerową. Okej. Jeszcze tam ta kamera jest. Ciekawy system, powiem wam. Tam jest jeszcze coś. Pytanie, czy tutaj mam się dostać? Uzyskaj dostęp do serwera.
Wyłącz wieżę serwerową, dostęp do serwera. Zastanawiam się, czy tutaj mogę to od razu to zrobić. Chyba nie. Muszę od razu fizycznie to zrobić. Czyli tutaj otworzyłam sobie, mogę sobie to wyłączyć. Jest otwarte, jest otwarte. Otwieramy. By włączyć hakowanie sieci, przytrzymaj X, aby hakować kamery. To akurat chyba nie muszę. Ale teraz najważniejsze, czy mam jakichś typków tutaj do pozbycia się ich. Rozumiem, tam będą łazić. Okej, teraz pytanie, czy tędy, czy tędy? Tędy nie mogę wejść? Mogę. Mogę tędy wejść.
So what's his deal?
He was raised in Oakland, but was born in...
<laughs> His deal is, he's been hanging around the DedSec IRC and he's got cred.
Tam jest gościu.
Figured we'd give him a test drive.
On the hardest difficulty. Nobody's been able to delete their CTOS profile before.
I want to see if he's smart, stubborn, or both.
Okej, mamy śledzić wrogów za pomocą kamer i tak dalej, ale ja chyba się tego nie będę tym bawić w ten sposób. Zrobimy to już w ten sposób.
Hang on. There, that.
On sobie chodzi u góry. Co nie? O nie! Już mnie zna, już wie, że tu jestem. Nieprawda, nie ma mnie tu.
Get out there!
Track him down.
Jeszcze jeden jest u góry. U góry. Pytanie, jak mogę się do nich dostać teraz? On będzie mi tu schodził? Czy wchodził na górę? On będzie...
I need...
Dobra, już go nie ma. Czekajcie.
Trail's cold for now. We'll check with the sergeant.
Jeszcze tu jest jeden. On sobie wchodzi teraz do góry.
On your knees.
Cio! Dobra. Trochę oberwałam, ale nie szkodzi.
Oh God, I'm the only one left!
O, nie, oberwałam. Chyba za dużo. Nie wiem, gdzie mam moje HP, tak naprawdę. Nie widzę mojego HP. Nie strzelaj, bo ci... Podejdź, no podejdź, podejdź. No podejdź, podejdź, paruło. Kiedyś ci się musi skończyć amunicja. Jest to chyba jeden, nie? Dobra, już. Już, już, już. I teraz tak, do góry. Do góry. Życie mi się chyba odnowiło, nawet nie widziałam, że gdzieś się miałam. Dobra, teraz muszę sobie tutaj na E cisnąć. Hakowanie.
Okej, zrobione.
He's done this before.
CTOS tagged him as the prime suspect in a high-tech burglary, so...
He's done time?
Community service, not enough evidence, just the word of CTOS's predictive algorithms.
Okej, wyłączanie, dobra.
But once in the system...
Always in the system.
No niekoniecznie, no. Może uda nam się uciec z systemu.
Holy shit! <laughs> He went for it!
You won't have much time before the backups kick in.
Okej. Szybko, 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 szybko do góry. Teraz jak tutaj wejść do góry? Na samą górę. Gdzie tu są schody? Tu są schody. Okej. Jeszcze, jeszcze wyżej. Jak ja tam mam wejść? Tutaj dookoła. Dobra, jestem. Jeszcze wyżej chyba muszę wejść. Tak, po tej drabinie. Mogę wyjść? Mogę wyjść. Dobra, wychodzimy. Ogólnie, co to w ogóle za właz? Nie, to są kabelki pewnie.
He's going in the hot aisle.
Nie no, wentylacja.
It's at least 120 degrees in there.
120 stopni? No,
Give the man props. He's going the mile.
to nie tylko haker, ale też jeszcze gimnastyk i to bardzo dobry. Atleta. No, tak samo skakanie tutaj.
He's in the system.
Nobody's gotten that far. This is like the secret cow level.
Teraz trzeba wejść tam. Jak ja tam mam się dostać? Chyba z powrotem drabinka. Tu była drabinka. Pytanie, czy właśnie drabinką? Bo tu chyba nie mogę zeskoczyć, nie? Mogę. Dobra. Teraz tu muszę. Po co mi to? A bo one otwarte były. One były otwarte, po co ja je hakowałam? Dobra, teraz tak. Zastosuj obejście systemowe. Okej. Dobra. Jakie hakowanie śmieszne. Dobra. I teraz tu.
Okej, wyłączam. Już mogę to odblokować? To już jest odblokowane, nie? Tak. Już jest okej. Odblokowano wewnętrzną sieć. I to było takie łatwe. Naprawdę. Takie super ultra łatwe.
What the fuck? Why's my threat so high?
O nie!
This is bullshit.
Okej.
Fuck. Or I could just
O! Aha, i tak jest 42% jako potencjalne... Okej. Ja, bo teraz tworzymy ten profil. No to same hopki są. Ja w takim razie losowo biorę. Wygląda miliardy. Cecha, okej, dobra, niech będzie to.
Just gonna drop a little backdoor into the system so I can get back inside later. Sorry, Blume. We've got unfinished business.
He's heading out. Bag him.
Yeah.
Nie radzę. Nie radzę. A, i teraz muszę wyjść, gdzie na nowo pojawili się. Podczas namierzenia obiektu przytrzymaj scroll, aby otworzyć moduł hakowania i naciśnij spację, by użyć obiektu, F, by utworzyć wokół obiektu obszar aktywacji, C, by wyłączyć funkcję obiektu na kilka sekund, albo R, by zwabić w pobliże obiektu postaci niezależne osoby. Aha. Na pewno tego nie zapamiętam. Spację, by użyć, F, by utworzyć wokół obiektu obszar aktywacji, by wyłączyć funkcję FCR. No dobra, nie zapamiętam na razie. Niech będzie F.
Mogę wstać? Chciałabym wstać. Zrobiłam.
What was that?
A, czyli okej, to było jedno i drugie. Ale go poraziło. Ale go poraziło. Halo, przepraszam. Nic panu nie jest? Tak adekwatnie. Schodzimy w takim razie na dół. Też jest dwóch. Tylko oni są na tym poziomie, czy na tym? Musimy stąd wyjść. Mogę przeskoczyć? Dzięki. O nie!
Hey, over there! Looks like it's DedSec. Better send some more guys just in case.
Najgorzej! Otwórz mi te drzwi! Otwórz mi to! Nie tu! W ogóle gdzie ja wlazłam? Wlazłam nie tam, gdzie trzeba. Okej, dobra, na razie muszę sobie to otworzyć. Puść mnie!
It's one of those hackers. Sent some cars.
Nie macie!
He might have explosives.
Schodzimy na dół. Szybko, szybko. Jeszcze niżej. Jeszcze niżej. Jeszcze niżej, ale tu już chyba mogę zeskoczyć? Nie, nie mogę. Ja bym tu zeskoczyła. Otwórz mi drzwi. Otwieraj drzwi. Wyłażę stąd. Nie było mnie tu. Co z tego, że tutaj też są? Dobra, wyłazimy z tej miejscówki.
Hold it right there.
Help him.
Where the fuck I'm gonna go?
Josh! Okay.
Fuck you, Blume!
Okej.
In 2013, Chicago realized the promise of smart cities with CTOS, a citywide operating system merging big data with surveillance, security, and transit programs. With a few hundred lines of code, hackers were able to hijack its central servers and cripple the entire grid. Many believed the attack would be a killing blow for smart city development. They were wrong. Coordinated from the heart of Silicon Valley, CTOS 2.0 has been implemented across the United States, ushering in the Internet of Things. 6.4 billion connected devices now serve as collection points, mapping and recording our daily routines, making a more secure and more invasive system. But who else is listening?
Big Brother no longer works alone. Thousands of little brothers monitor and aggregate your every move, building a complete digital profile of you to be bought, sold, or stolen in an instant. Toys study your children, reporting their play habits back to marketers. Appliances, consoles, and home security systems give corporations a window into your private life. Control of your vehicle and mobile device can now be breached remotely by anyone at any time. You may think that you are immune or underestimate the risk, but your digital shadow is already compromised. Insurance companies use algorithms to monitor your life habits and limit or deny coverage. Health providers determine if your cancer is worth treating. Search results and news feeds are skewed to bias mood and influence your vote, engineering social uprisings on a massive scale. You are now less valuable than the data you produce. This is the new reality. Going dark is no longer an option. With threats to personal freedom rising, many are stepping forward. Whistleblowers, activists, and hackers have drawn their battle lines, putting the establishment on watch. But are they threats themselves, or have they become freedom's last line of defense? Freedom's last line of defense.
So, am I in?
<laughs>
Welcome to DedSec.
To był dobry test.
I'm Sitara. This sweetheart is Josh, AKA Hot Sauce.
Yo, your hot sauce? Yo, man, I loved your frat house hat. Real talk.
Thanks.
This weirdo's Wrench.
The needs of the many.
And this Casanova is Horatio.
What's up, brother? What's up, man? It's the crew, huh? Took y'all long enough to come get me. Shit.
<laughs>
You saw Blume's bullshit. CTOS isn't just regulating infrastructure. The amount of personal data that thing is collecting is fucking mind-blowing.
Yeah, it's Big Brother and Little Brother all rolled up into one.
Huh?
Sees everything you do and tells on you.
Thank you, Josh.
So what's the fix?
Sledgehammers and fire. No! Sledgehammers on fire.
All of that data in one place means they can reject your fucking application before you click on it.
Congratulations, you have been pre-rejected for our credit card.
Or your house or your insurance.
That's not even the worst case scenario. All that data in the hands of the government, they'll arrest you for shit before you even do it.
Yeah, I've been there. Now I fucking know why. Man, fuck it! Fuck it, man.
We're hackers. We outthink, we out dare. I say we tear down the fucking wall. Hey, show everyone what Blume's up to, man. Show the world that their personal data is being used to rob them of their fucking freedoms. Fuck.
No.
I installed a back door, so all we gotta do is walk right through. Hold on. What?
We installed the back door, so all we have to do is walk through.
Bingo.
Właśnie.
Hey, man. Do you got the time?
Yeah, man.
I got it. I got it.
Kind of late for a night run, isn't it? <laughs> Yeah, what are you running from the cops? <laughs>
Maybe I am one.
Hey, you look familiar.
Have a good party.
Mhm.
Ping this motherfucker. Fuck you, Blume. I'm gonna go have a goddamn good time.
Ciekawe, czy nam coś zainstalował na tym telefoniku naszym. W sensie tylko go trzymał i sobie coś zerknął, naklikał sobie. Może jakąś aplikację zainstalował.
Hello? Whose phone is this?
It's your new phone.
Where's my phone?
In the ocean, where you threw it, I think. I don't remember. I was pretty smashed. Look, meet us at the hackerspace.
Where?
Check your pics and figure it out.
Dobrze, przynajmniej nowy telefon mamy. To jest idealnie. Najlepsza opcja.
Oh, come
<laughs>
on.
Dlatego ja nie piję.
Yo, whose place am I in?
Aha. Okej.
Ale magatki. Fajne. Okej, wydaje mi się, że tym akcentem powinniśmy zakończyć.
Damn.
Także ja bardzo dziękuję dzisiaj za oglądanie. Dajcie znać, czy chcecie więcej odcinków z tej gry. No i co? Mam nadzieję do następnego. Pa, pa!